Siemano, z tej strony Prozure, a dzisiaj będziemy rysowali duże, naprawdę duże doodle. Zapraszam na film. I żeby nie marnować waszego czasu, od razu w tle się robi mój doodle, który będzie skomponowany wobec sztuki, wobec naszego hobby, wobec radości życia, bo taki jest właśnie temat przewodni. No także ja wam wszystko powiedział, bo będzie przypał, jak o czymś zapomnę. Możecie przedstawić co tylko chcecie, czy to będzie związane ze sztuką, e, czy z rysowaniem, animacją i poszczególnymi rzeczami jak muzyka, rzeźba i tego typu rzeczy. Czy będzie to związane z jedzeniem, czy będzie to związane z wycieczkami, wakacjami, czym tylko chcecie, co tylko wam w głowie siedzi, co tylko sprawia wam radość, od was to zależy. I od razu mówię, słuchajcie, jest kilka opcji, posłuchajcie mnie uważnie. Termin. Zgłaszanie prac trwa do drugiego kwietnia, więc macie ponad dwa tygodnie na to, żeby się w pełni wykazać i pokazać, na co was stać w stu procentach. Dodatkowo odpowiadam szybko na pytania, czy można rysować tradycyjnie na papierze? Tak, ale tylko długopisem czarnym lub niebieskim. To jest wskazane, ponieważ najlepiej będzie potem przeskanować albo zrobić zdjęcie tej pracy i wrzucić do nas na Discorda. Można też ołówkiem, ale raczej bym odradzał, bo może być ciężko widoczna praca. Można to również robić w digitalu, tak jak ja robiłem. Ja akurat korzystałem z programu Photoshop. Możecie to robić w każdym programie. Ważne, żeby było to w monochromie, czyli albo czarnym, albo niebieskim kolorem. Tyle jeżeli chodzi o temat, o termin i o to, czym i w jaki sposób to narysować. I teraz słuchajcie, nasz konkurs na Discordzie jest takim mini wprowadzeniem do dużego konkursu Red Bull Doodle Art, więc uwaga! Słuchajcie, konkurs jest skierowany do osób pełnoletnich, ale poczekajcie, bo jeżeli nie macie osiemnastu lat, to dla was też coś przygotowaliśmy. Powoli. Na naszym Discordzie macie całą zakładkę konkurs Red Bull i macie przede wszystkim kanał Zasady Regulamin. Tam macie wszystko opisane, włącznie z linkiem do strony w w w kropka red bull doodle kropka com. Tam macie faku i wszystkie ważne pytania, które prawdopodobnie zadacie mi. Tam znajdziecie na nie odpowiedź. I teraz uważajcie, dla pełnoletnich mamy aż dziesięć nagród i to kurczę w fajnej formie, bo dziesięć osób ma szansę zgarnąć sześciopak Red Bulla razem z takim dedykowanym notesem. Bardzo fajna sprawa i powiem wam tak, swojego doodla publikujecie na kanale dla pełnoletnich. Na naszym Discordzie macie ten kanał, teraz się wyświetla. Tam wrzucajcie swojego doodla. Możecie robić kilka prac, nie musicie się ograniczać do jednej, ale warto poświęcić uwagę, myślę, że jednej pracy i nad nią się skupić. No chyba że macie dużo czasu i wasza głowa buzuje od pomysłu. Wtedy śmiało wstawiajcie kilka, macie po prostu większą szansę na zgarnięcie nagrody. I te de facto sześćdziesiąt puszek rozdzielone na dziesięć osób i dziesięć notesów to są nagrody tylko u mnie w małym konkursie Discordowym, ponieważ główny konkurs odbywa się na stronie Red Bulla. Jak wziąć udział? Jak zgłosić pracę? Wejdź na w w w kropka red bull doodle art i pobierz szablon. Stwórz swoje dzieło wpasowując je w oryginalną ramkę albo dopasuj do istniejącego szablonu czarnym albo niebieskim długopisem lub digitalowo również tymi dwoma kolorami. Wyślij i powodzenia. Teraz słuchajcie, bardzo fajna inicjatywa ze strony Red Bulla, ponieważ konkurs jest skierowany do osób pełnoletnich, ale wiedzą też, że jest dużo utalentowanych ludzi, którzy nie mają osiemnastu lat. Dla was mamy kanał Just Fun, gdzie również możecie wstawiać doodle i tam dziesięć osób również zgarnie taki fajny, dedykowany notes.
W którym dosłownie możecie sobie bazgrać, czy to przy lekcjach, czy przy pracy. Temat tych doodli to radość z życia, więc rysujcie same pozytywne skojarzenia, jakieś śmieszne koty, kredki, farby, wakacje, uśmiechy, muzyka, taniec, co tylko wam się nie kojarzy z dobrymi chwilami w życiu. Życzę powodzenia, wbijajcie na Discorda, tam publikujcie swoje prace, czas macie do drugiego kwietnia, tak jak mówiłem. Nie zapomnijcie, że żeby wziąć udział w całym wydarzeniu i mieć naprawdę wielką, wielką, wielką okazję pokazać się większej i szerszej publice, jeżeli jesteście pełnoletni, publikujcie swoje prace właśnie na stronie Red Bulla. Termin wstawiania prac macie do drugiego kwietnia, natomiast czternastego kwietnia odbędzie się krajowy finał i wystawa w Warszawie w Forcie Mokotów. To tam zostaną pokazane prace trzydziestu finalistów. Pośród tych finalistów lokalne jury wybierze jednego zwycięzcę albo zwyciężczynię, która wybierze się do Amsterdamu, gdzie pozna naprawdę wielu fenomenalnych artystów. Szansa przeogromna, więc warto brać udział. U nas na kanale będzie na pewno przygotowana ramka, w której macie to wszystko rysować. Czy chcecie to robić na papierze, czy chcecie to robić digitalowo, najlepiej sobie wydrukujcie, wrzućcie do programu i na tym rysujcie, ponieważ ta ramka jest wymagana. Jeżeli natomiast narysowaliście coś bez ramki, jest też taka opcja, żeby wybrać to przy zgłoszeniach na stronie i tam musicie swoją pracę wkomponować już w gotową, przygotowaną przez nich ramkę, więc fajnie o wszystkim pomyśleli. Rysujcie wszystko to, co wam wyobraźnia przyniesie, same pozytywne skojarzenia, bo przede wszystkim jurorzy będą oceniać kreatywność, umiejętności artystyczne i sposób, w jaki praca oddaje temat radości z życia. Wszystkim pełnoletnim widzom życzę naprawdę powodzenia i bierzcie udział, bo no jest to okazja, której nie można przegapić, a niepełnoletnich widzów zapraszam do zabawy na tym kanale, na którym możecie otrzymać rangę na Discordzie, ponieważ nasza społeczność jest otwarta zawsze na wszystkich. Jednakże sam konkurs jest tylko dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Więc mam nadzieję, że zademonstrowanie swoich prac naprawdę wspaniałym artystom, wyjazd do Amsterdamu na unikalną imprezę i możliwość współpracy z Red Bullem w późniejszym czasie to wystarczające argumenty, żebyście wzięli udział. Tak wygląda mój doodle, który stworzyłem. Mam wrażenie, że jest bardzo prosty, ale chyba trafia w sedno tematu. Dużo, dużo, dużo odwołań. Śmieszne, uśmiechnięte stworki, ponieważ tym się zajmuję zawodowo. Robię grafiki do gier, robię awatary, robię emotki, robię banery, robię tego typu rzeczy w tym stylu. Trochę muzyki, trochę gier, trochę dobrego jedzenia, skojarzenia z urodzinami, miłością i wszystkim, wszystkim, co raczej wzbudza pozytywne aspekty życia. Dzięki za oglądanie, powodzenia, czekam na wasze prace na Discordzie. drugiego kwietnia, pamiętajcie, więc co? Długopisy i pióra w dłoń i do boju!